Jeszcze raz? Czy do kogo innego? A wy zobacz tam, gdzie się pali, jaki to jest numer.
Do Mazurka.
Zobacz tam, gdzie się pali, jaki to jest numer.
Przecież ra, ra, raz, dwa, trzy, cztery. Cztery, czyli do Mazurka.
Na pewno?
No tak wychodzi.
Na pewno?
No nie pięć, cztery.
Czekaj, jaki to jest...
Pyta się pan Mazurek, bo pizzę przywieźliśmy.
Tak, słucham.
Yy, dobry wieczór, pizza.
Pizza?
Yy, numer cztery, tak?
Ale przecież ja nie zamawiałam żadnej pizzy, proszę pana.
<laughs> No proszę pani, bardzo śmieszne, no ale 15 minut ktoś zamawiał pizzę na numer 4, no i...
Ale nazwisko?
Yy, Mazurek.
Panie, przecież ja tutaj dawno śpię. Pan mnie budzi po nocach.
No proszę pani, ale no ktoś musi zapłacić za, co- za tą pizzę teraz.
Ja za to nie zapłacę, bo ja nie zamawiałam żadnej pizzy, proszę pana.
Pizza z szynką, serem i pieczarkami, tak?
Ja nie za... Ja nie zamawiałam żadnej pizzy.
Czy pani zamawia z cebulą wegetariańską, z cebulą i pomidorami?
Ja nie zamawiałam żadnej pizzy i panu nie zapłacę.
No to pomidor i cebula, czy szynka i pieczarki?
Nic nie zapłacę.
No jak to nic nie zapłaci pani?
Oczywiście, że nie.
Słuchaj śmieciu, albo się stąd wyniesiesz, albo policję zadzwonię.
Jak wyniesiesz, to co mam na policję zadzwonić? Nie ma czegoś takiego, że się dzwoni po pizzę?
Zostaw.
Co? No jak zostaw?